Plus.
To kolejny odcinek, chciałem powiedzieć, część pytania na śniadanie. Szaleństwo to się odbywało, Ida wpadła.
Dzień doberek, wróbelek, elemelek. Chciałam to powiedzieć od samego rana. Wiem, że to jest głupie, ale
Fajne, fajne, mi się podobało. Dla mnie to było super, naprawdę, wiesz?
Dzięki, Łukasz.
Drodzy Państwo, Przy Idzie nie da się cierpieć na bezsenność.
wprawiasz mnie w dobry nastrój.
Ona po prostu budzi jak najmocniejsza kawa i herbata świata, a będziemy dzisiaj o bezsenności rozmawiać.
Dlatego nie da się przy mnie.
Że nie da się przy tobie cierpieć na bezsenność, bo na senność, o Jezu.
Ale Państwo wiedzą, o co chodzi.
Pytanie do Karoliny Wasilewskiej, która w Sądzie Najwyższym jest. Karolino, czy Izba funkcjonowanie zawiesza?
Dziś co prawda wokandy nie było, ale ta wokanda jest wyznaczona już na 28 stycznia i...
A teraz zapowiedziana konferencja w Krajowej Radzie Sądownictwa.
Bo może ja spróbuję, bo to bardzo jest Fascynujące.
Oczywiście, prosto. Tylko tutaj. O.
I do jelita teraz przyłożyć, tak?
Nie, nie, nie.
Nie? Jak to się masuje tym?
Chodzi o tylko uaktywnienie i w małej odległości od ciała. I wtedy organ dostraja się do tej częstotliwości i wraca do swojej harmonii.
Ile trwa sezon? Tak,
Sezon z 3 tygodnie.
Jakie to rozwiązanie będzie? Kiedy takie rozwiązanie w ogóle się pojawi?
No, sprawa wydaje się być dosyć szybko do załatwienia.
Na chwilę tutaj musimy postawić kropkę. Przenosimy się na briefing prasowy rzecznika prasowego Izby Dyscyplinarnej.
Zebrali się i przyjęli stanowisko, które Państwu odczytam.
Grzegorz Płatek, dyrektor Departamentu Doskonalenia Regulacji Gospodarczych Ministerstwa Rozwoju, był moim i Państwa gościem. A my mamy dla Państwa jeszcze kolejne informacje z gospodarki, z biznesu. Posłuchajmy. O tym jednak już za chwilę w Biznesie dla Ludzi. Za chwilę wracamy.
Łukasz zrobił wielki wstęp.
Tak,
ja o curlingu nie wiem, nie przesadziłeś, świetnie to zrobiłeś, wybitnie, ale ja o curlingu nie wiem aż tyle, co Łukasz, ewidentnie.
To nie To nie curling.
Program na żywo. Ale jesteś, dobrze.
Nie można się na to zgodzić, bo to jest zamach na ustrój polskiego państwa.
Dziękuję za rozmowę. Patryk Jaki, europoseł, były wiceminister sprawiedliwości w tej części, a teraz już Piotr Kućma i jak to wygląda na świecie pytania.
Tu trzeba porozumienia, tak żeby ta sytuacja nie skrzywdziła zupełnie niepotrzebnie setek, jeśli nie tysięcy ludzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Jesteśmy. Ten gest pokazywał, że schodzimy z konferencji, dlatego że goście w studiu teraz mają głos.
Nie byliśmy
Nie to, że macham nerwowo, dlatego że jesteśmy nerwowi.